Witam w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Zrobiłem ankietę. Tak, i miała pięć tysięcy głosów. I tak, to kolejny rekord. Wygrał Bumi, lecz nie król Omashu, tylko syn Aanga. Kim był? Co możemy o nim powiedzieć? Oraz może dowiedzmy się o nim kilku ciekawostek. No więc na co czekać? Ruszajmy z odcinkiem. Bumi był synem pierworodnym Aanga. Jakie musiało być zaskoczenie naszego awatara, jak się okazało, iż jego pierwszy potomek nie jest magiem. W końcu jak to? W związku dwójki potężnych magów to w ogóle możliwe? Tak też przez większość życia miał o sobie zdanie sam biedny Bumi. Mimo nieposiadania zdolności tkania żywiołu, starał się jak mógł, by nadrobić swoimi czynami i dogonić w osiągnięciach brata Tenzina, który po tym jak się okazało jest magiem powietrza, był oczkiem w głowie ojca oraz siostrę, potężną tkaczkę wody Kiję. Z racji wcześniej wspomnianej odmienności od swojego brata, Bumi wraz z Kiją byli nieco oddaleni od swojego ojca, który koncentrował się przede wszystkim na swoich obowiązkach awatara oraz zachowaniu kultury nomadów powietrza oraz szkoleniu Tenzina. Trochę to smutne, lecz Bumi nie dawał za wygraną. Jego charyzma pozwalała mu zachować zawsze pokój ducha i nawet w najgorszej sytuacji wyjść na swoje nieraz w niecodzienny sposób. No dobrze, ale co potem? Zaciągnął się do Zjednoczonych Sił Zbrojnych. Hmm, zaciągnął się to raczej słabe słowo w tym wypadku, gdyż sam został zaciągnięty. W worku, na ziemniaki. I wtedy siłą zrekrutowany. Tak. W każdym razie okazało się, że jest doskonałym dowódcą. Brał udział w wielu misjach, pokazując swoje umiejętności na wszelaki sposób. Znany jest szczególnie z operacji ratunkowej w górach niedaleko ba sing se, gdzie miał okazję zmierzyć się z wrogim plemieniem magów piasku na pustyni Siwong. Wywiódł ich w pole, a dokładniej w cieśniny huraganu. Prócz tego twierdził, że wziął udział w konkursie rzutu kamieniem, podczas którego pokonał maga ziemi, wygrywając przy tym nagrodę. Mimo że jest to nie do pomyślenia, to wszystko prawda, ale nie wszyscy tak to odbierali. Gdy odpowiadał anegdoty z swoich wielkich dokonań, wielu nie wierzyło w jego historię. Mimo tego ludzie, którymi dowodził z drugiej dywizji Zjednoczonych Sił, darzyli go ogromnym respektem oraz zaufaniem. No dobrze, a jak jego losy potoczyły się dalej? Po wygranej walce z równościowcami przechodzi na emeryturę, zamieszkując ze swoim młodszym bratem Tenzinem. Wtedy to też pomaga Korze, jak i nowej drużynie Awatara w ich przygodach. Jest zamieszany w wiele intryg podczas tego epizodu. Możemy tu wymienić zamieszanie z Unalagiem oraz Mrocznymi Duchami, podróż do południowej i wschodniej świątyni powietrza, odwiedzenie świata duchów w poszukiwaniu Jinory, spotkanie duchowego przyjaciela, którego potem nazwał Bumi Junior, a w skrócie Bumju, pokonaniu Czerwonego Lotosu, odkrycie w sobie magii powietrza po harmonijnym zrównaniu oraz obronie miasta Republiki przed Kuwirą i porwanie Batara Juniora. To wszystko możemy zobaczyć oczywiście w serialu Legenda Korry. Przybliżmy może jeszcze bardziej jego postać.
Takie oto słowa wypowiedział przed pomnikiem ojca w południowej świątyni powietrza. Próbowałem z całych sił, najlepiej jak mogłem, utrzymać pokój na świecie. Mam nadzieję, że jesteś z tego dumny. Świadczyło to, że w głębi serca chciał zawsze zaimponować ojcu, dla którego najważniejszy był zawsze Tenzin. Czy tego dokonał? Sami ocencie. A teraz może coś bardziej zabawnego. Pamiętacie o tych wszystkich opowieściach, które były niby zmyślone? W tym serialu jesteśmy świadkami, jak przy pomocy fleta, duchów i maszyn bojowych samotnie niszczy cały obóz wroga. Pamiętacie? To jest dowodem, iż wszystkie jego historie oraz anegdoty nie są wyssane z palca. Niesamowite. Jeżeli chodzi o czas swojej nauki magii powietrza, to opanował ją przez trzy lata w stopniu zadowalającym. Pod koniec historii potrafił szybować dzięki strojowi magów powietrza, tworzyć powietrzne strzały oraz tornada. Wyuczył nam się chłop na niezłego tkacza powietrza. Przejdźmy zatem do podsumowania. Jako dowódca drugiej dywizji Zjednoczonych Sił, Bumi jest niezrównanym, charyzmatycznym liderem, potrafiącym w szybki sposób wspomóc każdego w walce. Jego nieszablonowy sposób myślenia oraz pojęcia taktyczno-strategicznego nieraz pomagał mu wychodzić cało z sytuacji bez wyjścia. Pomimo początkowego braku zdolności tkania żywiołów, posiadał odwagę oraz możliwości ukrycia umiejętności w cieniu swej pozornej niedojrzałości. Okazuje się bowiem, iż zręcznie wykorzystuje boks i swe kocie ruchy, a także kilka ukrytych noży, by zdobyć przewagę nad wrogiem w walce jeden versus jeden. Ciekawe jest też, że potrafił całkiem dobrze grać na flecie, co jak wiemy mogło poskromić ciemną stronę ducha. No więc Bumi był niesamowicie ciekawą osobistością. Mimo bycia z początku non-benderem, starał się pomóc w utrzymaniu porządku na świecie jak tylko mógł. Zawsze w cieniu ojca, jak i brata. Nie poddawał się i cieszył z każdej chwili życia. Nieco dziki i zwariowany, lecz w pozytywnych tych słów znaczeniu. Wiele rzeczy przemawia za chęcią spotkania się z nim osobiście i uściśnięcia ręki. Nie sądzicie? No to teraz czas na ciekawostki. Szok dla wszystkich! Bumi nosi imię po przyjacielu Aanga z dzieciństwa Bumim, ale królem Omashu. Wow! Jest całkowitym przeciwieństwem swego brata Tenzina. Umie na swój sposób rozmawiać z duchami. Odziedziczył niebieskie oczy po swojej matce Katarze. W mgle zgubionych dusz dowiadujemy się, że najbardziej boi się być otoczony przez kanibali. To by było na tyle o Bumim, synu Aanga. Mam nadzieję, że nieco nakreśliłem wam jego osobę. Jak zwykle zapraszam do komentowania filmiku. Wkrótce także pojawi się nowa ankieta na mojej zakładce społeczności, której link znajdziecie w opisie. No cóż, tym akcentem kończymy. Zapraszam do subskrypcji kanału i do usłyszenia w następnych kronikach Awatara. Cześć!
Wspaniale ciebie tu znowu widzieć. Oto losowa ciekawostka dla ciebie. Wygląda na to, że Królestwo Ziemi działa na zasadzie Świętego Imperium Rzymskiego z wieloma małymi królestwami, takimi jak Omashu czy Wyspy Kyoshi, posiadających własnych władców. Zauważyłeś?